Liczba, której się lękają. Liczba, która ma moc. Zatrzymaj się w biegu. Słyszysz ten szum? To wszechświat wstrzymuje oddech. Dziś ziemia jest jak lustro, dziś niebo jest jak szkło. Każde słowo, które rzucisz, wraca, by uderzyć w dno. Nie ma ucieczki przed echem, nie ma kryjówki we mgle. To, co wysyłasz w eter, już szuka cię. Ostrzeżenie płynie z gwiazd, to jest ten moment, to jest ten czas. Co zasiejesz dziś na wietrze, wróci stokrotnie, wróci stokrotnie, wróci. Uważaj na gniew. Dziś ma on wagę ołowiu. Uważaj na zazdrość. Stanie się twoją klatką. Trzynastego grudnia nie wybacza nieświadomości, ale nagradza obecność. Stoję w ogniu prawdy, spalam stare mosty. Jeśli zasiałem chwast, wyrywam go. Jeśli rzuciłem kamień, zatrzymuję go. Cofam słowa, które ranią, cofam myśli, które kłamią. Oczyszczam pole przed wielkim siewem, Oczyszczam serce, zanim zasieję. Niech spłonie to, co ciężkie, niech zniknie to, co złe. Trzynastego dnia odradzam się, odradzam się.
Oddychaj. Zrób miejsce. Pustka jest potrzebna. Tylko w pustej dłoni możesz przynieść dar. Wybacz im, wybacz sobie. Dług został anulowany. Jesteś czystą kartą.
A teraz patrz w słońce, nawet gdy chmury na niebie. Zasiewam miłość dla świata i dla siebie. Zasiewam obfitość, niech płynie jak rzeka. Zasiewam zdrowie, co we mnie czeka. Stokrotnie wróci dobro, słyszysz ten głos? Stokrotnie wróci światło. Odmieniam los, to co daję dzisiaj staje się moim domem. Jestem przyczyną, jestem prawem, jestem moc, moc, wdzięczność, wdzięczność, pokój, pokój. Teraz, teraz zasiejesz wiarę, zbierzesz cuda. Zasiejesz wiarę, zbierzesz cuda. Ziarno upadło w żyzną ziemię, już rośnie las, już płynie czas.
Jesteś bezpieczny w swoim siebie. Jesteś bezpieczny w swoim niebie.
Portal się zamyka, ale energia pracuje. Nie musisz już nic robić, tylko ufaj. To, co dziś wysłałeś, już wraca z darami.
Stokrotnie, stokrotnie dla ciebie, dla mnie, dla nas. Stało się.
Amen.